Witam wszystkich. Właśnie wchodzę do polskiego rezerwatu Yellowstone. Polskiego, podkreślam. Znalazłem jak na razie, znaczy znalazłem, złapałem ważkę. Posiadamy jeszcze dzięcioła i żuka jelonka. Ten żuk jelonek występuje niby w tysiącu egzemplarzach w Polsce. Szacuje się. Ważka, no to pełno ich tu lata, chociaż niełatwo je złapać. A o dzięciole to może później. Czemu w ogóle to zbieram? No nie wiem, tak o, po prostu. Zajęcie na weekend. Każdy ma swoje. Na razie idziemy się przejść. Tam przed chwilą dzięcioł stukał. Tu go nie widać, zresztą nie będzie go słychać nawet. Mamy dzięcioła. Niestety nie żyje. Już muchy się zlatują do niego. Słychać, jakby był szum morza. To taki wiatr. Nie jest za mocny, ale wieje. Dobra, teraz będziemy przedzierać się przez chaszcze. Nie ma ich tu za dużo, więc łatwo przejdziemy. Ale... Dobra, znalazłem coś dziwnego. Wygląda to jak, jak trawa. Tylko że to jest robak. Ja nie wiem, czy on jest w środku, czy to tak.
Wyłowiłem nic specjalnego, ale pokażę. Zwykły ślimak. Tego sumika złapałem dziwnego. Pajączka. Ślimaka tamtego dużego wyrzuciłem, ale mam małego. I ten dziwny patyczek, który jest zwierzątkiem. Tam widać teraz na dole. Same ślimaki. O, tutaj mamy ważkę. Już taką złapałem. O. Tak wygląda ważka. Uwaga, zrobimy test. Czy jeśli rzucę ważkę, ona poleci od razu? Uwaga. O, chyba jej skrzydełka pogniotłem. Trudno. Zostawmy ją. Jak się se wyprostuje, to odleci. Nic. O, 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 o! Kurde, nie mam rąk. Było wąż chyba. Gdzieś tutaj. Tyle tych krzaków, że już nie znajdziemy. Tam niestety nie wejdę. Dwa łabędzie z małymi. Jeszcze prędzej mnie zadziabią. Ale pogoda się zrobiła. Ojej. O mat. Straszna. Tu rozbijemy obóz i przenocujemy do jutra. Pod tym krzaczkiem.
Dwie małe ważki i jedna duża.
Niebieskie, czerwone.
A tutaj...
Ślimak, pająk wodny i kijanka. A co czwarte jest? Przemek.
Momencik, bo robię reportaż.
Aha, dobra.
Momencik, muszę znaleźć.
Rektor to.
Przemek, ty nie reportaż, tylko iść te czereśnie rwać.
Wszystko przez wujka. Po co mu tego robala pokazał?
No! A tak by w ogóle nie wpadł na to.
A tutaj jest żuk.
Żuk jelonek.
Żuk jelonek.
Samica.
To jest samica.
O matko. Pogoniła nas ta pogoda i to...
Tysiąc egzemplarzy w Polsce. A tutaj mamy ptaszki.
Nie ruszaj, no, nie dotykaj. Jeszcze żyją, one tam rodziki fajne są. Wróble tylko spróbuj.
One, nie, one są ślepe.
No ślepe, to malutkie, dopiero co się wykluły z jajeczek. No. I jakie fajne? <laughs>
Teraz przesiedlają pszczoły. Idziemy to zobaczyć. Szukają królowej. Jak królowa wejdzie, to reszta pszczół też wejdzie. Tylko zabrali te takie osłonki na głowę, więc wziąłem koszyk, który pewnie nic nie da. Ale lepszy ryc jak nic. Po... <laughs> Nie znalazłem.
Zaczynam tracić cierpliwość do tego. Oba ta tańczy tu.
Mhm.
Co robi?
Tańczy.
Tańczy.
Czemu?
No dobra.
Czemu tańczy?
No daję sygnał, gdzie mam iść.
O Jezu! No idź mi stąd!
No załóż se. Czekaj, to cię wywinę. Żeby tu...
Ty dupy nie ma.
No. Walka była.
No jak je zostawicie, to co, same nie wejdą?
Wejdą, ale my się czaimy na jedną. Na jedną sztukę wyobraź sobie.
Na jedno. Jedną sztukę się czaimy. I nie możemy jej wyczaić. Szczepnij je wszystkie.
No teraz już nie będę szczepywał, no nie będę to robił zamieszania, jak to przejrzeliśmy, pomału.
I masz szpicza, spi, szpiczasty odwłok. Nie taki.
Tak.
Albo zrobimy ryzyka fizykę i wsadzimy tamtą na ślepo i trudno.
Tak, ja myślę, że tak właśnie.
A gdzie macie tamtą?
No tam jest tam w tej skrzynce.
W dru- drugim ulu.
One to przynajmniej ruszyły. Z robotą.
Wodę gdzieś tutaj znalazł tam wtedy jak.
To działa. No. No tutaj nie będziemy, bo to jest wszystko. Tutaj się rozkopałem ten ten.
No dobra, była.
No zabieraj to.
Ujęcie.
No.